Watch it now.
Throw your hands in the air. Throw your hands in the air. Throw your hands in the air. Let me hear you say, oh yeah. Throw your hands in the air.
Raport z osiedla w najlepszym wykonaniu.
Szary dzień, szare mury, bo ja mam swoje miasto.
Raport.
Nie odwracaj się tak właśnie z tobą. Chcę od ciebie czegoś więcej niż żebyś tu przy tym pomachał głową. Chcę, żebyś powiedział mi, dlaczego w ogóle słuchasz mnie? Czy dla ciebie jest muzyka? Czego w ogóle szukasz w niej? Muzyka może łączyć, a te CD są trefne. Jedyne, czego tu dzisiaj potrzeba, to tanie slogany na bicie i refren. Wszyscy!
Czy ty mnie
Rozumiesz? Obiektywny być już chyba nie umiem. Wszystko wtórne, wszystko nudne, ale znajdziemy się w tłumie, jeśli to kochasz tak. Ja, jeśli to kochasz tak. Ja, jeśli to kochasz tak jak ja. I nie obawiaj się, bo zanim cię oszukam, to wcześniej będę musiał tutaj przestać to grać. Mnie na nie obchodzi hit, chcę to zrobić tak, jak jeszcze tego nie zrobił nikt.
10 lat za nimi, trzymasz tempo też, czy zostajesz i mówisz VNM? Bo jesteś fejkiem, dla wielu będę J. Colem i Drake'iem. W podziemiu byłem Mesem, PZ-em, potem do Ace'em. Wtedy równali mnie do najlepszych w Polsce i wiem, że teraz porównają do najlepszych na globie, to pewne. Nigdy nie byłem skromny, mam prawo do tego. Idole twoi zapytani to samo powiedzą. Dzieciak z Elbląga, zajawka jak stąd do Stanów. Od fejmu z trotuarów do label hologramów, a jak Sokół. Pierwszego show nie grałem przed Run DMC. Wyjechać do Warszawy chciałem, Bo to był mój pierwszy track, nie był na kultowy wocie, ale w półce w kącie grałem rap na chujowym kopie, dlatego wszyscy!
Plan się śnił. Rozumiesz? Obiektywny być już chyba nie umiem. Wszystko, wszystko, ale znajdziemy się w tłumie, jeśli to kochasz tak. Ja, jeśli to kochasz tak. Ja, jeśli to kochasz tak jak ja. I nie obawiaj się, bo zanim cię oszukam, to wcześniej będę musiał tutaj przestać to grać. Mnie na biwie nie obchodzi hit, chcę to zrobić tak, jak jeszcze tego nie zrobił nikt.
10 lat za nimi, trzymasz tempo też, czy zostajesz i mówisz VNM? Bo po czym byłeś kimś, na legalu zgadzasz się, było słychać, że żyłeś tym, a teraz to praca jest serio. Styl 804 dziś już tak banalny, a to niektórzy dopiero zaczęli robić na nim hajsy, ale nie ja. Jesteśmy 10 lat za Stanami, ej.
Powiedz, czy przez to, czy stracę teraz za to, że to większość hejtuje prawie w ciemno, bo to stare hinder niezbadane, paru pójdzie Czy pójdziesz ze mną, czy wspólny tu grunt zahaczymy?
za mną, wiem to.
Czy usłyszysz te podwójne, Jak sprawdzam branżę, to czasami mi w ogóle się nie chce poświęcać i myślę, że pójdę do monopolowego i tam będzie sami weź na Czujesz piękne, szybkie te refleksje, mimo że nurtuje cash, wiem, to miejsce, gdzie respekt jest.
potrójne turyny? A respekt jest jak mnie piecze, czy tekst jest. Na palcach ręki zliczę, pojedyncze na the next best.
Odchodzisz ode mnie, nie cierpię tak jak Werther. Na pewno nie polegnę, pobiegnę dalej, Patrzę na gwiazdy i nic tam nie jest zapisane, więc jak wierzysz we mnie, to jestem twoim fanem.
farewell. Amen!
Dobry wieczór, ej! A właściwie dzień dobry to jest. Już jest dobry wieczór, po 8:00. Jak do tej pory się bawiliście?